Bitwa pod Zieleńcami, rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi. Dzień dobry, witam w pierwszym odcinku mojego podcastu o historii. Dziś przeniesiemy się do Polski z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, kiedy to miała miejsce jedna z najważniejszych, ale często zapomnianych bitew w naszej historii. Bitwa pod Zieleńcami. To tutaj, w sercu konfliktu o przetrwanie Rzeczypospolitej, polska armia stoczyła zwycięską bitwę z wojskami rosyjskimi, co przyniosło nam pierwsze odznaczenie wojskowe Virtuti Militari. Będziemy mówić nie tylko o samej bitwie, ale także o realiach życia w osiemnastowiecznej Polsce. Porównamy to z tym, jak żyło się zwykłym ludziom tamtych czasów, jakie były ceny, jak wyglądały warsztaty i codzienne obowiązki. Zaczniemy od przedstawienia kontekstu wydarzeń, a później przejdziemy do samej bitwy, która na zawsze odmieniła losy wielu żołnierzy i bohaterów. Polska w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku była na skraju upadku. Kraj, który jeszcze kilkadziesiąt lat wcześniej był potęgą w Europie, teraz stał się polem rozgrywek między sąsiadami. Rosja, Prusy i Austria starały się podzielić naszą ojczyznę, a wewnętrzna walka między zwolennikami reform a obrońcami starego porządku doprowadziła do coraz większego chaosu. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku uchwalono Konstytucję trzeciego maja, dokument, który miał dać Polsce nowoczesne, europejskie struktury państwowe. Jednak ta reforma spotkała się z silnym oporem, zarówno w kraju, jak i za granicą. Rosja, pod przewodnictwem carycy Katarzyny drugiej, postanowiła zdławić wszelkie próby modernizacji Polski. To właśnie Rosja, obok Prus i Austrii, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku wzięła udział w tak zwanej Targowicy, która miała na celu obaleniu konstytucji. Po stronie Polski stanęli obrońcy konstytucji, w tym wspaniałe nazwiska jak Tadeusz Kościuszko, Józef Poniatowski czy Adam Kazimierz Czartoryski. Choć Polska stała przed ogromnymi trudnościami, to jednak żołnierze walczyli o coś więcej niż tylko terytorium. Walczyli o przetrwanie idei wolności, przygotowania do bitwy. Po wybuchu wojny z Rosją polska armia stanęła przed trudnym wyzwaniem – zmobilizować wojska, które nie były przygotowane do starcia z potężnymi armiami wroga. Armia polska, mimo swojego heroizmu, była w dużej mierze niedofinansowana i źle zorganizowana. Często brakowało sprzętu, a armia była składana głównie z ochotników i rekrutów. Bitwa pod Zieleńcami miała miejsce osiemnastego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, w czasie kampanii wojennej, której celem było odparcie rosyjskiego najazdu. Wojska rosyjskie pod dowództwem generała Wasilija Fiodorowicza, liczące około dwudziestu dwóch tysięcy żołnierzy, stanęły naprzeciw ośmiu tysięcy Polaków pod dowództwem Tadeusza Kościuszki.
Mimo że Polacy byli liczebnie w mniejszości, ich morale było bardzo wysokie, a dowodzenie Kościuszki okazało się kluczowe. Przebieg bitwy. Bitwa pod Zieleńcami miała charakter ruchomej bitwy, z ciężkimi starciami zarówno w piechotą, jak i kawalerią. Polacy, mimo że byli w mniejszości, zastosowali skuteczną taktykę, która dała im przewagę nad Rosjanami. Kościuszko jako mistrz w prowadzeniu wojny partyzanckiej wciągnął wroga w pułapkę. Zastosował ruchy manewrowe, które zaskoczyły Rosjan, którzy byli pewni swojego zwycięstwa. Polska kawaleria przeprowadziła szereg zaskakujących ataków, które rozbiły rosyjskie linie. Zwycięstwo to miało ogromne znaczenie nie tylko militarne, ale i symboliczne. To dzięki tej bitwie, po raz pierwszy w historii, odznaczenie Virtuti Militari zostało przyznane. Odznaczenie to stało się symbolem bohaterskich czynów polskich żołnierzy, a także potwierdzeniem, że Polska nie zamierzała poddać się w walce o swoją niepodległość. Ale co działo się wokół samej bitwy? Jak wyglądało życie zwykłych ludzi w Polsce w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku? Choć wojna toczyła się na froncie, życie codzienne Polaków było wypełnione zupełnie innymi troskami. Zastanówmy się, jak wyglądała codzienna rzeczywistość tamtych lat. Życie w osiemnastowiecznej Polsce było trudne, a standard życia zależał głównie od statusu społecznego. Większość Polaków żyła w ubóstwie, a w miastach panował chaos i brak porządku. Wieś była pełna pracy fizycznej. Rolnicy uprawiali ziemię ręcznie, a narzędzia, którymi dysponowali, były prymitywne. Jedzenie w osiemnastowiecznej Polsce. W osiemnastym wieku dieta Polaków zależała w dużej mierze od klasy społecznej i miejsca zamieszkania. Co jedli biedni, a co bogaci? Biedni. Podstawowe pożywienie ludzi ubogich to chleb, kasze, warzywa, na przykład kapusta, groch oraz zupy. Chleb był głównym źródłem energii, ale nie był to chleb, do jakiego przyzwyczailiśmy się dzisiaj. Był raczej ciężki, czasami z domieszką słomy. Zupy przygotowywane na bazie kapusty, grochu lub ziemniaków były tanie i sycące, ale nie zawierały wiele białka. Mięso było luksusem i rzadko go spożywano, jedynie podczas większych świąt. Do picia pili wodę, a także piwo lub miód pitny, jeśli byli w stanie sobie